Content to content, jak to mówią, nie? Możecie lajka zostawić, jeżeli ktoś na YouTube gra, ogląda. O.
Ubi vado, si. Lavoro, escolto, colones parats.
4 w jedzenie, w drewno. O, goni mnie, wiedziałem. Zabił mi zwiadowcę. Dobra. Muszę zwiadowcę zrobić. Mój błąd, mój błąd.
Escoltes, colones.
Totalny misplay, nie? Bo się zagapiłem, bo włączałem program do nagrywania. Wiecie, o co chodzi?
Colones Ferrand.
Naprawdę. To nawet się nie usprawiedliwiam, bo...
Me.
Quod, vado.
Ensala.
Ma sono, capio.
Escolto! Escolto!
Jedziemy tu, tu pewnie będą owce.
Ensala! Parat.
Szczerze, ja bym sobie jakąś bitwę widzów skomentował w to.
Spero, comprendo, che alla materia.
Mandes? Escolto.
Myślę, żeby widzowie grali, ja bym sobie skomentował. Jakoś tak, nie wiem dlaczego.
Exploro. Cavallo.
Może bym się nawet czegoś nauczył, wiesz, od widzów.
Ubi vado.
Exploro. Kerte.
Che?
Ensala. Si.
Ty, stary owiec nie ma. Albo jestem odklejony, albo on mi owce ukradł. Wszystkie. I to jest bardzo źle.
Mandemans.
Oj, bardzo źle.
Mandes. Escolto.
Bardzo źle.
Ubi va escolto, coligo.
Bardzo źle, panowie.
Parat.
Bardzo złe będzie eko.
Escolto. Edifico. Mandemans. Quod? La Me edifico.
Si.
Exploro. Vado.
Bardzo mało owiec, to jest problem trochę.
Escolto.
Parat. Bene.
Bardzo mało owiec, ale zebrałem. Czy tu jest spekt? Jest tu spekt.
Spero. Parats.
Bardzo słabo.
Mandes. Vado. Kerte. Vado.
Tu jest owieczka jeszcze, ale jaja.
Escolto. Mandemans.
Muszę kuźnię też postawić jakoś w miarę szybko.
Ensala. Si.
Kolejna owieczka, dobra. Mam owce. Widocznie przeoczyłem, nie?
Vado.
Dobra, dawaj pod to.
Cavallo.
Parats.
On będzie miał eko gdzieś tu. Dobra, pojadę tymi Francuzami gdzie indziej.
Si.
Ensala. Escolto. Si.
Che. Parats. Mandemans.
Colones.
Quod?
Rozbudowujemy się. Można ustawić 0,5 delaya. Nie, ja bym 0 ustawił delaya, żeby real time było, nie?
Quod.
To było ciekawe.
Escolto.
Escolte.
Ty, panowie, to jeżeli on gra Anglią, to będzie szedł w łuczników masowo.
Mandes.
Jak to kontruje?
Escolto. Escolto.
Kawalerią, co nie? Kawalerią się kontruje łuczników, chłopaki.
Exploro. Escolto.
Pytam nawet no joke, bo nie wiem, nie?
Vado. Parat.
Pytam totalnie no joke, bo nie wiem.
Caval parat.
Ecce li mandement. Tendo.
Cursor obeyans. Oye, oye. Comprendo. Que demandes?
Escolte bene. Ok. Si tuts o dams de retornar.
Parat.
Vale. Cose serà maçon. Qued labur? Camino. Qued me? Seco.
Si. Ambulo.
Parats por labur. Movenskito.
Caval par cavallo ici. Kun grande course.
Czyli dużo kawalerii muszę mieć, nie? Jeżeli chcę go skontrować.
In effect.
Parat por venir.
Que demandes? Esfect. Si.
Mandes qued?
Temps de retornar. Sec. Materia. Nos menacent!
Dobra, ja powinienem go atakować od dołu. A, bo tu jest przez środek przejście.
Ambulo.
Dobra, to mi ta wieża tutaj nic nie daje, stary.
Parats por la Quito. Si, bene.
W takim układzie.
Qued me i affect.
Czyli kawaleria, tak? Idziemy, panowie, w kawalerię, w stajnie.
Vado ici vado.
Oczywiście to rozumiem. Tak? Walimy w stajnie, tak, chłopaki? Idziemy masowo stajnie i na przykład men-at-armsy. Jeżeli chcemy skontrować tego.
Qued labur?
Jeżeli chcemy skontrować łuczników angielskich, to men-at-armsy i kawaleria, nie?
Si somes et inerans. Tomasono la co. Labour sperans.
Pytam, bo autentycznie nie wiem.
Parat por venir. Vale excavo.
Cursor si voles. Caval par kun grande course.
Ja bym tutaj się bił o to.
Mandes qued? Smovo. Cose serà massonata.
Ale się długo ci rycerze robią, ja pierdzielę.
Ecce li mandement.
Patrz, ja nie stakuję villagerów, nie? To jest mój błąd.
Mandesqued.
Obeio. Sperans gloria.
Escolte bene. Tutto di te.
Comprendo.
Colones requiem mandement.
Parat por venir. Parat por inerrance.
Kedmandes cavallo ici. Equite come mandes.
Flec. Labour Speranz. Qued labour camino. Anos la carna. Vad.
Parats pour la bourra.
Qued me. Ioma sisomes. Parat por venir. Vado labora. Labour Speranz. Capere. Sisomes. Sito. Feli.
Cursor obeyans.
Me flec.
Benefect. Tutto di Cito.
Escolte bene.
Menatarmsy, panowie, i kawaleria, tak?
Si, oi.
Parat por labora.
Bo jeszcze się dopytuję, bo wiesz, autentycznie nie wiem, nie?
Ici va tost. Cose serà ma sonata.
Equites ad secund mandement. Parate cavalamus equites. Equites quite.
Domkami możesz sobie budować chłopków jak murami i już z pleców ci łatwo nie zrobią. Okej.
Veillance, l'ennemi! Cursor obeyans. Perfecte.
Oho, atakują. Nie fajnie.
Mandes.
Si, si voleis. En linea. Ove equites.
Qued labor.
Na moje nieszczęście tych trzech ludzi sobie rady nie da.
Alatus te equites. Paratus vadocitos. Parate. Ove equites. Equites sunt paratos.
<clears throat> Dobrze, Anglik rozkminił, bardzo dobrze.
Obeio. Si, comprendo. Equites attendentis secund man. Equites sunt paratos. Para come mandes. Te escoltet. En linea.
Zajedzie mnie. Aj, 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 zajedzie mnie ty, widzisz? Zajedzie mnie.
Labour parat por labora. Colones parat se prons. Qued me.
Escolte.
Movamos valetuts. Vado a massa.
Equitamus. Equites avaramus. Equites.
Tutto dite. Movamos. Si, para cavallo.
Aud pace.
Tuts audite. Io ma sono la cose.
Attens equites in avant.
Parat por venir. Vido, si. Porco ligarfrux. Buon labor.
Ordine. Dolme vie. Si, comprendo. Ordi quitamus.
Ecce mandement.
Si sommes.
Labour Speranz.
Feliz.
Qued ordine vado.
Audi sibolies.
Parat por venir. Movenskito. Vado laburar.
Tuts audite. Ok. Tendo.
Escolte bene.
Kurde, mam problem, panowie.
Ordine tenens. Hoc est. Attentio est fas.
Audite, servientes. Ecce tutto dite.
Ecce li mandement. Comprendo.
Escolte bene.
Dolme vie. Pace, move. Attention, quitamus.
Qued labour? Mandes qued. Quito. Io mas.
Ordine equites in avant. Est facile, cavalier. Pace.
O kurde, nie, nie, nie. Jezus, chłopie, ile on ma armii.
Labour
Oj, chyba mam przerąbane, panowie.
Dolme montes.
Coś czuję, że mam przerąbane, chłopaki.
Tutto dite.
Oj, chyba mam przerąbane.
Parat pour labour. Movens quito.
Dolme equites in avant. Aut est facile. Parate.
Bene fait. Mandemans, colones. Vado laboura.
Kurde, chłop wygra tym rushem durnym. Ja nie mogę.
Si son camino.
Takim durnym rushem chłop ze mną wygra. Bo ja nie mam jednostek. Ja nie mogę.
Arco parat.
No przegrałem, no koniec.
Ecce mandement.
Chłop zagrał Anglią
Si, bene. Escolte.
i zrobił najprostszą rzecz. Man-at-armsów, ciężkich zbrojnych i łuczników. I mnie zaspamował.
Ecce Iafet. Tutto vido, si.
I tyle.